Każdy z nas chce więcej. Więcej pieniędzy, więcej siły, więcej spokoju, ale niewielu rozumie jedno. Nie da się dostać niczego, nie tracąc czegoś w zamian. I to nie jest takie motywacyjne hasło, tylko to jest po prostu prawo wszechświata, które działa no, podobnie tak jak, nie wiem, grawitacja. I oczywiście możemy je ignorować, ale nie możemy go oszukać. No i oczywiście możemy je wykorzystać na naszą korzyść. Więc jeśli rozumiesz to prawo, to zaczniesz w końcu robić postępy, zamiast kręcić się w kółko. Siedziałem jakiś czas temu na Instagramie, coś tam oglądałem i to był chyba komentarz do jakiegoś filmu, ale to zdanie brzmiało mniej więcej tak. In order for humans to get something, they have to lose something. That's basically the law of the universe. No i większość osób o tym w jakiś sposób wie, może kojarzy, że coś takiego istnieje, no ale prawie nikt tego nie akceptuje. No i to prawo wcale nie jest o negatywności, tak jak mogłoby się wydawać. Jest to taka po prostu zasada równowagi. I wiem, że to wszystko brzmi tak teraz, o jakiejś energii bym gadał, coś takiego, ale to są po prostu proste prawa wszechświata, można by powiedzieć. I zaraz wam udowodnię dlaczego. Bo jeśli chcemy mieć na przykład więcej czasu, no to musimy zrezygnować z rozpraszaczy. Jeśli chcemy mieć, nie wiem, lepsze ciało, no to musimy poświęcić komfort, a na przykład jeśli chcemy być mądrzejsi, musimy stracić trochę takiej ignorancji i na przykład zapytać się kogoś o coś, a nie udawać takiego nonchalanty, jak to się mówi. No i owszem, znowu musimy stracić czas, na przykład na naukę, nie wiem, jakiegoś przedmiotu albo jakiejś umiejętności. Możemy to nazwać taką ekonomią rozwoju, że właśnie każda decyzja ma swoją cenę. I oczywiście bardzo często to będzie taka nikła cena, której często nie widzimy i należy się z tego cieszyć. Natomiast czasem będzie to jakaś większa cena. W samym self-improvemencie poświęcamy jednak bardzo dużo. Każda, i to każda osoba na self-improvemencie w pewnym momencie już przestała pasować do swoich starych znajomych, przestała jakby, wiecie, trochę się z nimi utożsamiać, z ich jakimiś takimi poglądami na świat, zaczęła patrzeć trochę inaczej. No i w tym momencie trochę tracimy znajomych. Potem jest taki okres, wiecie, że jesteśmy sami, no i potem poznajemy nowych znajomych, którzy są już lepsi, którzy w jakimś stopniu już rozumieją nasze jakieś nowe spojrzenie na świat, nowe poglądy. Ale jest ten moment właśnie, kiedy jesteśmy trochę sami. Ja tak miałem niedługo, ale miałem tak i wydaje mi się, że każdy tak ma. I zadaję sobie pytanie, co wtedy? No i to nie jest w ogóle temat z tego filmu, ale no wtedy po prostu musimy to przeczekać i to nas powinno motywować, żeby po prostu dalej to robić. No bo niedługo pojawią się jakieś nowe osoby, które będą nas rozumieć, w przeciwieństwie do tych starych znajomych. Ale w treningu oczywiście musimy poświęcić komfort. No na siłowni to nie jest jakiś tam, to nie jest jakiś straszny trening, umówmy się. Straszny trening to są, nie wiem, bieganie pod górę albo sztuki walki, gdzie ktoś was bije po mordzie. To jest straszny trening czasami.
Have to lay on my back and do this. I ain't gonna get punched in the face. I ain't gonna fucking run up hills. None of that shit. Just lay down and move it. These guys think that shit's training. I trained so hard, bro. I did bench.
Ale na przykład poświęcamy dużo czasu, bo mi siłownia większość życia zajmowała całkiem sporo czasu, albo rzeczy około siłowniowe, jakieś przygotowywanie jedzenia. No w nauce też jest to oczywiście czas. Czas jest ogólnie naszą taką najcenniejszą rzeczą, ale dzięki temu, że jest tak wartościowy, jeśli wykorzystamy go dobrze, no to będzie to miało dobre ROI, czyli po prostu no, taki zwrot z inwestycji. Pracy nad sobą, no to będzie to jakiś taki stary sposób myślenia. No głównie w naszym życiu będzie to czas, przynajmniej kiedy jesteśmy młodzi. Zazwyczaj albo wykorzystujemy czas, albo wykorzystujemy pieniądze, albo będą to jakieś znajomości. No i w młodym wieku nie mamy za dużo pieniędzy, nie mamy za dużo, nie że wartościowych, bo wartościowe znajomości możemy mieć, ale nie są one na tyle cenne, żeby nam, nie wiem, załatwić coś u kogoś, coś takiego bardzo wartościowego. Nasz kolega nam nie da pracy w wieku 17 lat na przykład, więc jeśli nie będziemy poświęcać tego zazwyczaj czasu, to oznacza po prostu stagnację. No i oczywiście nie jesteśmy w stanie od tego uciec w ogóle, no bo tracimy nawet jak nic nie robimy. Na przykład jeśli nie trenujemy, no to może nie, że tracimy zdrowie, ale na pewno nie dodajemy go sobie. Nie uczymy się czegoś, no to stoimy w miejscu i w jakiś sposób tą naszą przyszłość zaniedbujemy trochę. Nie rozwijamy się, no to tracimy potencjał, więc ten wybór nie brzmi, czy stracimy bądź nie stracimy, tylko co wybierzemy, żeby stracić. Bo mądrzy ludzie właśnie wybierają to, co tracą i to po angielsku nazywa się delayed gratification, czyli opóźniamy na przykład tą przyjemność teraz, żeby mieć coś później. No i praktycznie wszystko w tym self-improvemencie to jest właśnie delayed gratification, czyli na przykład idziemy na siłownię, no to nie mamy efektów od razu po siłowni oczywiście, tylko na przykład miesiąc po. Więc tak podsumowując, to za każdym razem, kiedy coś zyskujemy, coś musimy stracić, coś musi w nas tak by umrzeć, kolokwialnie mówiąc. I może być to stary nawyk, stara sylwetka, stary sposób myślenia albo stary ty. I oczywiście najlepiej robić to znowu krokami, czyli musimy czasem zrezygnować z komfortu, aby nauczyć się jakiejś takiej dyscypliny w życiu. Dyscyplina to jest ogólnie fajny temat, bo przekłada się na wszystko w życiu, dosłownie na wszystko i czasami nawet używamy jej nie zdając sobie z tego sprawy. Ostatnio to zauważyłem, ale muszę to bardziej rozwinąć, żeby ktokolwiek zrozumiał po prostu, o co chodzi. No i w życiu nie ma nic za darmo, ale to dobrze, bo to, co ma wartość, po prostu wymaga ceny.